Cześć! W ostatnią niedzielę <laughs> Marcin wystartował Wartburgiem na rajdzie Huta Warszawa. No i mieliśmy małą przygodę. Wartburg stwierdził, że się zapali. Co się dokładnie stało? Trudno powiedzieć. Tragedii jakiejś wielkiej nie ma na szczęście. Widać, że z tej strony poszło. Dziwne, bo przewody paliwowe raczej są całe. Dopiero widać, że jak się popaliły, to luzu złapały. Spłonęła listwa wtryskowa. Cały dolot. No i rozrząd się zapalił. Na zgaszonym silniku zobaczymy, jak to rozbiorę, co z tego zostało. No ale trudno. Jest to bodziec, żeby w końcu podłączyć Easy ECU i się pobawić tym porządniej. Przy okazji zamówiliśmy już klemy z bezpiecznikami, bo możliwe, że to jest kwestia zwarcia. Tutaj ten przewód plusowy szedł pod silnikiem. Widać, że on jest aż przyspawany do błotnika. A oryginalne poduszki silnika są raczej liche. O, to też się zepsuło. Oryginalne poduszki silnika są dość miękkie i on tak sobie cały chodzi. Prawdopodobnie na zakręcie tak uderzył w błotnik, że przycisnął przewód i doszło do zwarcia. No. Dojechał do mety, zrobił trzeci czas w grupie. No i po odstawieniu auta na plac okazało się, że coś się kopci. Trochę się mocno kopciło. I jakoś gaśnica nie dawała rady, dopiero straż pożarna pomogła. To by było na tyle. Niedługo wrzucę, jak to rozbiorę, co zostało, co trzeba zmienić. I tyle. Na razie.